Cześć, witajcie na naszym zdrapkowym kanale. Na dzisiaj przygotowałam dla Was dwie owocowe eksplozje, szczęśliwe linie oraz kasę od Mikołaja. Połowę owocowych eksplozji i szczęśliwych linii mam już wydrapane, żeby poszło nam szybciej. No więc zaczynamy drapać. Tu mamy brzoskwinie i winogrono. No to szukamy. Mamy winogrono i brzoskwinie od razu obok. Tu znowu obok siebie. Mamy gdzieś jeszcze? Mamy jeszcze brzoskwinie. Dobra. I tu jeszcze do końca wszystko. O, patrzcie. Czyli w sumie jakby był kokos, to już byśmy mieli utworzoną linię. No ale zobaczymy, co mamy dalej. Truskawkę i jabłko. Dobra. Truskawka. Więcej nie mamy, no to jeszcze jabłka. Dobra. Kolejne dwie. Borówka i karambo. Drapiemy borówkę. O, to jeszcze mamy karambo. I kolejne borówki. No i powiem Wam, jestem ciekawa, co będzie ostatnim symbolem. Będzie wygrana, czy nie będzie? Awokado. No, czyli niestety no nie będzie. Jeszcze sobie sprawdzę. I W. Dobra, czyli nie będzie. Idziemy ze szczęśliwymi liniami. Co tu mamy? Gruszka. Czy mamy gdzieś gruszkę? Nie widzę gruszki. Dobra. Co mamy następne? Oj, ciężko mi się drapie. Koronę. <laughs> Korony też nie widzę. Może kolejny symbol. O, słonik. Dobra, może będzie. Jest słonik. Na pewno jeden. Czy mamy jeszcze jakiegoś? No nie mamy. No i kiepsko, kiepsko się zrobiło. Księżyc. Jest księżyc, jest księżyc. Tu mamy jeden, drugi. No i to by było na tyle. Kolejny symbol, klucz. Mamy jeden i drugi. O, jest jeszcze jeden nawet. Zobaczymy kolejny. Kwiatek. Mamy. Tu i tutaj drugi. No już teraz mniej tych symboli. Jabłko. Czy będzie? Jabłko jest jedno, drugie i trzecie.
No, może ta gwiazdka albo banan. Fajnie by było. Ale nie, są kości. Kości nie mamy. Tutaj co mamy? Diament. Jest jeden, ale to nam wygranej nie daje, a zostały nam już tylko dwa ostatnie symbole. Co tutaj mamy? Sakwę. Sakwy nie widziałam, nie mamy. Ostatni symbol, wszystko się okaże. Co mamy? Tęczę. Czyli niestety z tej zdrapki też nic dzisiaj nie będzie. Jeszcze sprawdźmy sobie. Tak, NS, nic nie będzie. No to druga owocowa eksplozja. Co tutaj mamy? Cytrynę i banan. Cytryna są dwie i banany są trzy. Drapiemy. Dobra, kolejne dwa. Kiwi i ananas. Ananasów kilka mamy. Kiwi też. Na dole jest. To marzymy. No, jabłko, kokos albo winogrono mogłoby być, ale mamy figę. Możemy figę. Co mamy ostatnie? Karambo. No, ciekawa jestem. Ten ostatni symbol znowuż. Będzie, nie będzie, jest arbuz. No, czyli już wiemy, że nie będzie. Owocowa eksplozja znów nie przyniosła mi szczęścia. Żebyśmy faktycznie dzisiaj nie mieli mieć nawet żadnego zwrotu N. Nic, cała nadzieja w kasie od Mikołaja. Tutaj szukamy liczb albo Mikołaja. Patrzmy, jakie mamy liczby. Mamy 17, 33, 30, 31. No i z tą 30 zobaczymy. To sprawdzamy pierwszą liczbę. Gdzie jest liczba tutaj? 32 po środku. To nie wróży nic dobrego. 15 też nie. 24 tym bardziej. 35 nie. 23 również nie. Ostatni rządek nam został. 28 nie. 11 nie. Muszę powiedzieć, że poza odcinkiem zdrapywałam kasę od Mikołaja i udało mi się trafić Mikołaja, było 20 zł, ale tutaj widzę, że kiepsko, nic chyba nie będzie. Oj, oj, no niestety. No cóż, trudno, lipa jak to mówią, no zdarza się. Dobra, to cóż, dziękuję za oglądanie i zachęcam do lajkowania i subskrypcji.